Tu jest stres, tu są emocje, tu są łzy, tu jest radość. No wiadomo, jak to w rywalizacji sportowej i tak naprawdę no, ludzie, którzy też przychodzą tutaj do nas na wake'a i próbują, uczą się, przychodząc potem na takie zawody też mówią, wow, to jest naprawdę super rzecz, taka rywalizacja.
I Ksenia na wodzie.
Ja zaczęłam pływając na kajcie i dopiero tak w zeszłym roku zaczęłam pływać na wake'u, bo się przeprowadziłam do Londynu i wiedziałam, że już wtedy nie będę dużo pływać na kajcie, bo do morza tam jednak trochę dalej, a jest super wake park, więc tak stwierdziłam, okej, no dobra, no to w sumie trochę podobny sport, więc spróbuję i totalnie się zakochałam. <laughs>
Fajne jest w nim to, że jak jest lato, jak teraz, to jest sport wodny, można się ochłodzić. Po drugie, sprawia bardzo dużo przyjemności, prosty jest, myślę.
Zawodnicy po jednych przeszkodach przejeżdżają, a z drugich skaczą.
To nie jest jakiś trik, który mam powtarzalność, że za każdym razem go robię. Niedawno się go nauczyłem tak naprawdę. A na koniec zawsze warto może spróbować, może wyjdzie. I próbowałem, ale niestety tym razem nie wyszło.
Sędziowie oceniają dwie istotne rzeczy dotyczące przejazdu. Jest to po pierwsze trudność wykonywanych trików w połowie jak gdyby, a połowa oceny jest to sposób, w jaki się wykona triki, czy one są wykonane poprawnie, czy lądowane poprawnie, czy są wysoko, czy są czysto zrobione, czy mają jeszcze jakieś dodatkowe elementy.
Myślę, że konkurencja jest wyższa niż w zeszłym roku i poziom po prostu wzrasta i wzrasta co z roku na rok naprawdę.
Okej, i Jagoda na wodzie.
Wydaje mi się, że bardzo fajnie się tutaj dzieje, chociaż to jest nasze, no właściwie to jest dla nas najważniejsza impreza od 7 lat działalności. Zawsze były wake-upy, to były takie imprezy jak gdyby no nieoficjalne do końca, ponieważ no, sami wymyślaliśmy te imprezy razem też z innymi organizatorami. W tym roku wreszcie Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Polski Związek pomógł nam właściwie, no jest głównym organizatorem właściwie tego, my jesteśmy organizatorem wykonawczym, Miasto Szczecin bardzo nas mocno tutaj wsparło. No i dzięki temu mamy wreszcie taką imprezę, na którą bardzo mocno czekaliśmy, czyli oficjalne Mistrzostwa Polski w wakeboardzie i wakeskate na małym wyciągu. Natomiast jest to jeszcze dodatkowo taka ranga międzynarodowa.
No na pewno warto przyjechać popatrzeć, bo przyjechała cała śmietanka polskiego wakeboardu, można powiedzieć. I nie tylko polskiego, bo mamy gości z Białorusi, podejrzewam, i z Niemiec. Także naprawdę warto to zobaczyć.
Hop, już jest na wodzie. No i zobaczmy. Jest na dzień doberek trójeczka do blindika. Teraz mamy go na kickerku, prawy kicker. I piękne shift z indie grabem. Wszystkie triki. Hop. Odjechane teraz piona z kicksa. No i na koniec też próbował Esmoba przechwycić, ale niestety no bar się znalazł troszeczkę w innym miejscu, ale brawo Nils, brawa dla niego.
Ich bin das erste Mal hier und ich finde es ganz cool hier und macht Spaß. Ich bin hier, weil ich die Punkte brauche für die EM und um halt ein paar Leute wiederzusehen und zu treffen und halt ein bisschen Spaß zu haben.
Mój ulubiony trik? Myślę, że S-bend do blinda. To jest S-bend, czyli raili z taką śrubą jakby i lądowanie z drążkiem za plecami. To, co zrobiłem na końcu tutaj.
<laughs> No, starałam się spełnić oczekiwania, trochę mi nie wyszło. Ostatni trik, mówiąc kolokwialnie, zmaściłam, <laughs> nie wyszedł. No, ale byłam dopingowana cały czas i motywowana. Tutaj jeszcze pan prowadzący, pan konferencjer cały czas naciskał, żebym zrobiła tą trójeczkę, zrobiłam tą trójeczkę, ponieważ wczoraj robiłam na treningu i w zasadzie każdą raz ją lądowałam, wprawdzie nie czysto, ale lądowałam, no ale tym razem oczywiście stres, no i nie wyszło. To było przed startem. Na wodzie się nie słyszy, człowiek jest kompletnie wyłączony, jest zupełnie sfokusowany, skoncentrowany na przejeździe i żadne głosy, dźwięki z zewnątrz nie docierają kompletnie. Jest pełna cisza jak na pustyni. <laughs> To klaski na koniec, no to są chyba wynikiem tego, że hej, ogólnie ja i tutaj moja koleżanka Martyna Andrzejczak tu Margonajne, jesteśmy takimi w sumie zawodniczkami, można powiedzieć, w Polsce w wakeskate w tej kategorii czołowymi, no i w sumie jak na razie to mamy najlepsze przejazdy, no więc chyba to było jakby taką naturalną konsekwencją. <laughs> No na pewno będzie mniej na luzie, dlatego że to są finały, chociaż te zawody są tak super zrobione i mają taką luźną atmosferę. Może to jest przyczyną naszego fiaska i niepowodzeń, bo jesteśmy za mocno skoncentrowane, za bardzo wyluzowane. Ale myślę, że jutro będzie może ciut, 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 ciut bardziej stresująco, no ale mam nadzieję, że lepiej nam pójdzie niż dzisiaj.
Wakeskate to jest taka kategoria, gdzie może być najlepszym skaterem na świecie, a wali się przy zwykłej olce. Właśnie to lubię w wakeskate, bo że tutaj nie ma spiny też. O co w tym chodzi? Że możesz być najlepszy i walić się przy starcie. Niektórych trików nie umiem na co dzień, które w nich zrobiłem. Zwykły fart. Więc myślę, że znaczy jestem z siebie bardzo zadowolony.
Wywaliłam się w pierwszym przejeździe, więc to jest straszny, straszny stres, bo już wiesz, że ten drugi przejazd musi być ten najlepszy, więc miałam straszny, straszny stres i wszystkie te triki były trochę zachwiane, dlatego, ale i tak się cieszę, że się udało wszystko przejechać, naprawdę. <laughs>
<laughs> No udało się. Jechałam bezstresowo, bo to już był tak zwany przejazd dyplomatyczny, bo to po pierwszym przejeździe byłam pierwsza de facto, więc mogłam sobie pozwolić na troszeczkę fantazji. No i się udało, nie było stresu, jak nie ma stresu, to wtedy się najczęściej udaje, no i się udało.
Było łeb w łeb, <laughs> także wielka radość. No na pewno zawsze stres działa demotywująco, przynajmniej na mnie. Zawsze mi się ręce trzęsą przed startem, nogi. Masakra jest, no ale w tym akurat wypadku zadziałało na mnie to tak, że dało mi takiego kopa motywacyjnego i no i udało się. No pierwszy był taki bardzo, bardzo asekuracyjny, żeby na pewno się nie wywrócić, bo w momencie jak się wywrócisz, to jakby kończysz przejazd, nie możesz dalej jechać. Drugi przejazd już wiedziałam, że Julka mnie przebiła, więc wiedziałam, że muszę pojechać na maksa, ale też tak, żeby się nie wywrócić. No i na szczęście się udało, jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona.
Również w kategorii
Tak postawiłem na jedną kartę. Po prostu się udało. Zrobiłem swój jeden z lepszych przejazdów w życiu. Bardzo się cieszę z tego powodu, że udało się wskoczyć na to pierwsze miejsce i na nim zostać. Nie było jakiegoś stresu, wiedziałem, że to nie jest moja nominalna kategoria, to jest kategoria open dla dorosłych, więc postarałem się przejechać swoje, a co będzie, to będzie. Myślę, że najbardziej byłem zadowolony z triku o nazwie to Heelside Backside 7, ponieważ rzadko mi wychodzi. Jest to taki jeden z bardziej niepewnych trików.